Twoja diagnoza to dysfunkcja przejścia piersiowo-lędźwiowego. Dzień dobry, nazywam się Michał Nowak i jestem terapeutą specjalizującym się w rehabilitacji kręgosłupa. Wraz z moimi sympatycznymi asystentkami zaprezentujemy, jak poradzić sobie z uciążliwymi dolegliwościami.
Na ból oraz schorzenia kręgosłupa jesteśmy narażeni każdego dnia.
Serwis Prostuj się został stworzony z myślą o Twoich codziennych zmaganiach.
Zobacz, co mamy Ci do zaoferowania.
Dokładne omówienie Twojego problemu, jego przyczyn, skutków i objawów. Uważam, że problem dotyczy przejścia piersiowo-lędźwiowego. Czy mógłbym ocenić Twoją sylwetkę? Zestawy ćwiczeń przygotowane przez profesjonalistów, które pomogą Ci zwalczyć ból. Napnij mięśnie brzucha. Skróć odcinek między spojem łonowym a matą. Konsultacje, dzięki którym będziesz mógł upewnić się, czy Twoja autoterapia postępuje we właściwym kierunku.
Czy istnieją jakieś ćwiczenia, które mogłabym wykonywać w domu i które mogłyby zapobiec tego rodzaju bólom?
Gwarancję zwrotu pieniędzy.
Dzięki regularnym ćwiczeniom oraz z naszą niewielką pomocą jesteście w stanie wyeliminować bóle pleców z Waszego życia. Zapraszamy.